Niedawno nagrywałem filmik e, o niedogrzanym silniku C G L C sto siedemdziesiąt siedem koni. E, I bardzo dużo pojawiło się opinii, że jednak coś tu jest nie tak, że to nie jest norma i tak dalej, i tak dalej. No to sobie myślę, zaryzykuję i wymienię termostacik. Po wymianie termostatu okazuje się, że jest lipa z miodem, bo po czternastu kilometrach e, temperaturę miałem sześćdziesiąt pięć stopni, teraz mam siedemdziesiąt trzy, a jest no piętnaście kilometrów. E, a koledzy piszą, że po ośmiu to już jest dziewięćdziesiąt. No i kurde, gdzie szukać przyczyny? Jeżeli yy, ja w tym modelu w manualu mam skrzynię, więc nie mam tego zaworka zwrotnego, o, których też, o którym też tak dużo jest na różnych forach, że, że on też odgrywa rolę dużą, ponieważ puszcza obieg na skrzynię biegów D S G, a, a w manualu nie ma. Po numerze V I N nawet sprawdziłem, czy jest jakiś inny zawór, który, nie wiem, mógłby się za szybko otwierać i tak dalej. Nie ma nic takiego. Jest jedynie e, pompka na obiegu, e, na obiegu chłodnicy E G R. Pompka po prostu wymuszająca obieg. E, I co wychodzi z tego wszystkiego? To ja i, i inni koledzy, e, któ-, którzy, którzy wymienili termostat i, i nie, nie przyniosło to rezultatu, kupiliśmy, kurde, nie wiem, źle wykonane termostaty, czy co? Kurde, nie wiem. Tamten termostat niemalże tak samo zachowywał się jak ten, chociaż tu jest troszeczkę poprawa, jeśli chodzi o autostradę, bo wcześniej na autostradzie jadąc sto dwadzieścia, e, przykładowo, e, nie osiągał tak szybko tej temperatury dziewięćdziesiąt. Teraz wydaje mi się, że szybciej, ale co z tego, jak zjeżdżam z autostrady, wbijam się w miasto i mam temperaturę siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt trzy, a na autostradzie osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt trzy, podglądając aplikację, nie?
Więc no powiem szczerze, że mi się pomysły skończyły, bo nie wiem, czego się tu czepić. Wymieniać następny? Yy, nie wiem, nie wiem, czy, czy przyjąć, że ten jest uszkodzony, yy, nowy, nowy, markowy, nie wiem. Może ktoś coś podpowie w komentarzach. Może do czegoś dojdziemy. No chciałbym, żeby on po ośmiu dziewięciu kilometrach yy, od, yy, osiągnął temperaturę pracy. No to, to, to by było fajnie, ale nie mam pomysłu, naprawdę.